Dzień dobry, Sebastian Wątroba. Witam Was bardzo serdecznie w programie Na Osi, w cyklu Nie zabijaj i nie daj się zabić. Obok mnie Andrzej Wachowski, którego doskonale znacie.
Dzień dobry.
I co? Będziemy się zastanawiać nad tym, dlaczego dochodzi do...
Będziemy oceniać po prostu, dlaczego doszło do zdarzenia drogowego czy wypadku, który tam zobaczymy i co można było zrobić, żeby nie doszło do tego.
Tak. Tak, będziemy to komentować.
Niekiedy ku przestrodze. Zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy serdecznie.
No i, i teraz to jest też ciekawa sytuacja. Zobaczmy. No, niby to jest ten pas, gdzie ten bus jest na swoim pasie, ale ten z lewoskrętu, tego lewego, zjeżdża na ten pas, gdzie jedzie ten, jedzie ten bus.
Mhm. Tym, że on zmieniał pas, jak gdyby, ten z kamerą, tak.
Z kamerą. Tak, zmieniał.
I tu ewidentnie powinien ustąpić pierwszeństwa busowi, który no i tak już go przecież wyprzedził, bo tu widać ewidentnie, że trafił go, trafił go w bok, więc nie bardzo wiem, o co chodziło panu kierowcy z kamerką, co on tu chciał.
Ustąpić busowi, tak, tak. No dokładnie, tak, tak, tak. Z kamerą. No i dlaczego się jeszcze pochwalił tym filmem, co nie?
Może chciał po prostu uprzedzić innych, nie róbcie tak, zobaczcie moje gapiostwo.
Może, może.
No tu ewidentnie powinien ustąpić pierwszeństwa.
To gratulujemy kierowcy, kierowcy z kamerą, ale widzicie, znowu ku przestrodze.
Mhm.
Dobrze, że nikomu się nic nie stało. No nic się nie dzieje, ruchu nie ma specjalnie, nie ma jakiegoś tłoku, że tam wszystkie samochody jadą powoli i dochodzi do takich kolizji, co nie? No co, on zagapił się? Patrzył w lusterko?
Ewidentnie. Myślę, myślę, że to jest też...
I w prawe lusterko patrzył, czy w środkowe lusterko z tej osobówki i co, nie zauważył, że to...
A może patrzył w telefon w tym czasie. Kto wie?
A może patrzył w telefon, tak.
Kto wie, bo to no, nie zauważyć samochodu, który jest obok ciebie. To nie jest mały samochód, <laughs> tylko to jest przecież duży bus. E, I on już jakby nie było wyprzedził tego pana z kamerką, e, więc, czy też tego kierowcę z kamerką.
Tak.
Więc gapa, no, typowy gapa.
No, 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 no. Zaga- zagapił się lub nie widział, bo patrzył w co innego.
Mhm.
No i też ku przestrodze, bo to nie jest ani wypadek, to jest jakaś kolizja oczywiście.
Obcierka.
Obcierka, tak. To była taka drobna obcierka, tak bym to, no.
Klasyczna obcierka. Na rondzie.
Tak jest, tak to, naz- tak to nazywamy.
Tak byśmy to nazwali.
<laughs>
Jak sami Państwo widzicie, na drogach dochodzi do różnych zdarzeń. E, warto je zobaczyć, żeby uniknąć takich właśnie nieprzyjemnych sytuacji na przyszłość. Także jeżeli Wy macie jakieś inne zdanie na ten, na ten temat, to
No jakoś byśmy to ocenili, ale może Państwo macie coś więcej, żeście widzieli, a może myśmy źle ocenili, co nie? Piszcie do nas,
może też, tak, może też chcecie skomentować coś, to piszcie, lajkujcie, subskrybujcie nasz, tak.
subskrybujcie, no i oglądajcie nasz program, bo to zawsze ku przestrodze, nie zawsze to widać na drodze, a lepiej, żeby tego w ogóle nie było widać. <laughs> Ja ich zapraszam do programu Na Osi za tydzień, do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić.
Dokładnie. Nie daj się zabić. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.